Never give up. Poland. You fight, you win.
Mm.
Tak w ogóle siemanko. Witam was w plaży, w której jestem w sumie pierwszy raz. A mam niedaleko, mam chyba pięć minut skuterem je jechać. Aczkolwiek nie jestem sam, bo jest ze mną kumpela. Zapomniałem jej imienia. No, ale taki był dzisiaj plan, żeby wybrać się w jakieś fajne miejsce na, na plażę. What? Zobaczcie w ogóle, jaka na tej plaży jest cisza. W sensie plaża nie jest jakoś super fajna. Woda jest taka dosyć brudna, bo jest jakiś port, ale promenada całkowicie jest super i bez, bez turystów. Ona chyba jest dosyć długa. Zaraz przejdziemy się w sumie dalej. Taki lokalny markecik przy, przy plaży wlatuje. I no, moja znajoma jest niby głodna, niby nie głodna. Sześć tajskich batów. Takie, takie coś kosztuje. Parówka. Tu mamy u góry cenę. Dałem pani tysiaka i narzeka, że nie ma jak mi wydać, ale jednak mi wyda.
You want open.
Kopen cup. Także będziemy sushi jeść. Są mięsne kuleczki, znaczy mięsne styki i...
Which one you want? I want this. I want this and this.
Okay, I'm egg and...
Is this one.
Oko.
<laughs> Oh my god.
You test.
Oh, it's big. How come I can eat one half? Oh my god, really? Cannot. <laughs> It's big. No, cannot.
Uh, uh, open. <laughs> I'm help you.
Cannot. No.
Maybe if taking half?
No, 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 no. I try
Uh,
<laughs> No. No, cannot. Not look me. <laughs>
<laughs> is good?
Mm.
Fresh or not fresh?
Mm.
Mogę jeść.
Snake. Mm-hmm.
Fresh.
Yes. Oh my god. Ah, ow, ow.
Jajko i tuńczyk. Rzekomo tuńczyk.
Ow. My god. Oh.
I'm think not professional cook.
Yeah, maybe she just uh, uh yeah.
Oh my god. Do you can help me?
Hmm?
It's good egg?
Mm.
Oh my god.
Mm. Mm-hmm. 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 No.
No. A pieszo liczy, że coś dostanie do jedzenia. Ale mu nic nie damy. Yeah, it's so good, tuna.
Yeah.
Yeah, I like. dziesięć batów taki kawałek sushi, czyli to jest złoty dziesięć.
Uh, not
Walk?
You want to do exercise?
No, no, no. I in, in morning visit in gym. Jest siłownia pod gołym niebem ogólnie. Palemki z kokosami nisko. Oh my god. Did you need to finish this, yeah? Zobaczcie, jaki fajny tatuaż. Next week. Aha, and this, this, yeah? Okay.
<laughs> Oh, you so sweet.
Kun Suai. Kun Suai, beautiful.
Yes.
Kun Suai girl.
Yeah. <laughs>
It's so cute. I like your dress.
Hmm?
Your dress is so cute.
<laughs>
Fajną sukienkę ma.
โอ้ย
Tada, show me your nice.
What?
Beautiful, beautiful.
<laughs>
Zajebiste. Touch me. Lips massage. Eh, not lips. Eh, nice massage. O, <laughs> First Farang.
Oh, yeah.
Yeah. Właśnie zaczęliśmy czterech obcokrajowców, bo tak to są sami lokalni ludzie. You know?
Hmm?
Is not Farang is good. You like Farang or not?
Yes.
Yeah, you have husband Farang.
Yes, I want.
You have husband?
No, now don't have you crazy or what?
<laughs> I don't know, maybe have, maybe have maybe have
If I have I can come. No. Nah. No.
ex.
Egg, yes, egg have you, but not now. I'm single.
Single.
Yes.
I'm single.
Yeah.
Take me your hand. You know single now. Girlfriend?
Hmm?
Yeah? Why?
Yes.
Can't. Okay. Także już nie jestem singlem. I'm not single now, you know?
Huh? Okay.
This is mango tree?
Huh?
Na, is yes? Eh?
No, no.
Eh? No. Myślałem, że mango.
I don't have
Where is mango tree? I'm having a room, uh, open window, and I have mango tree outside, yeah, in garden.
Yeah.
And banana and small palm. Zajebista sukienka. Come on, walk.
Yeah.
Or not. Come on.
มันยังหนาตรงนี้โอ้ย โอ้ย
Oj. Oj. Sunset? Oh my god. Dajcie znać w komentarzu, ile byście dali jej lat. <laughs> I'm young, I'm young old boy.
Oh my god.
Coconut. You like drink coconut?
Mm-hmm.
And I'm drink, drinking maybe every day. One coconut, yeah.
Yeah. Yeah, I like.
I have one spot coconut and it's twenty baht coconut.
Yeah.
twenty baht, one coconut. And sometimes I'm buying in Pattaya Beach because it's chill in the beach.
Mm-hmm. Fifty baht. More than fifty baht.
fifty, seventy baht, yeah.
Yeah.
Ten tatuaż jest zajebisty. Your tattoo is so beautiful.
Yeah.
No? I know, it's, is this fresh, yeah?
Yeah.
Dobra, także nie będę jej dotykał, bo ma świeży tatuaż ogólnie. Więc jest spoko, jest fresh. How much your tattoo? No bo five thousand baht?
Twenty-five thousand. Twenty-five thousand.
twenty-five. It's one thousand dollars maybe.
Hmm?
Maximum one thousand because you not finish, yeah?
Mm. Twenty-five thousand baht finish all.
Video or photo you taking?
Oh.
Video. Okay. You, you come, you repeat video. Again, again, again. Your video. Again, again.
What?
Taking new video.
Video.
You no video.
You I take already.
<laughs> Jakaś japońska postać ogólnie. Is Japan, yeah?
Yeah. Why have to check? Not.
No, we not have thirty-seven. You have twenty-eight, twenty-eight.
I'm thirty. No.
Także kto dał znać w komentarzu, ile ma lat, ten dał znać. Możecie zostawiać w ogóle komentarze i subskrypcje, co nie?
<laughs>
You don't shy.
Mm. Shy for what?
You don't shy, look.
I not young. <laughs> I not young.
You young.
Why I have to shy? Mm.
You young. Thai girl is so young. Every time, you know?
Yeah.
Yeah. Look, you have thirty-seven and I'm show you maximum, I'm give you maximum twenty-eight, you know?
Mm, you're so sweet.
Poznałem ją na siłowni. Mówię, że ma <laughs> dwadzieścia sześć lat, to da mi swój numer.
<laughs>
No i dała. You remember Fitness seven?
Hmm?
Market Fitness seven? In, in gym. Fitness seven. I'm give you give me your number in Fitness seven.
Ah, yeah.
Yeah. Yeah.
Yes. Ah, in uh avenue. Yeah.
Okay. Your beard is one hundred thousand baht.
But oh,
trzy tysiące dolarów.
<laughs>
No, no. อะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
I take for
What are you doing? Your dress is so short. You know? Your dress is so short. One, two, three. <laughs>
No.
Fajna, atrakcyjna dziewczyna, to ma trzydzieści osiem lat. Jakby ktoś z was, panowie, chciał e, namiary, to po prostu piszcie komentarz. Zapraszam wtedy na Facebooka, na Instagrama i, i co? I dam wam na nią namiary, numer telefonu na WhatsApp, coś takiego. Zapraszam przyjeżdżać wtedy do Tajlandii. Tam zachód słońca się zbliża za półtorej godziny. Zapraszam wtedy przyjechać do Tajlandii i możecie właśnie znaleźć sobie taką bez problemu, panowie, nawet w wieku sześćdziesięciu pięciu lat wzwyż, taką atrakcyjną tajską kobietę. You so attracted. You know? <laughs> Yeah, your tattoo is so beautiful. I like it. I love it. <laughs> You like?
Yes.
Head massage?
Yes.
In Bangkok is popular. Come to my room and taking head massage.
Yes.
Okay? I'm professional.
Tomorrow.
Tomorrow I'm professional. Head massage and body massage.
Okay.
Yeah. What time you have free tomorrow?
Mm, afternoon.
Afternoon? Okay, what time?
Uh,
five P M?
yeah, something like that. Yeah, I will tell you again.
Okay, you send me message.
Yeah.
How much you pay this dress?
Uh, five hundred baht.
In in shopping mall, mall or this is paper?
Yeah, pepper did did night market? No, cannot eat it.
Okay.
It's night market.
Jakbym to zjadł, to bym umarł. To czerwone prawdopodobnie. Is night market?
You know, night market in Thepprasit Road.
Tapa, Tapasit.
Yeah.
Yeah, I know.
You been there? Yeah, you have there.
And you pay five hundred.
Yeah. โอ้ยไหนพี่น้อง
Come on, looking this boat.
อ้าวที่ไปไปโอ้ยเนาะ
Yeah, it's five hundred. It's not expensive. I think in my country maybe two, two thousand. one thousand eight hundred, yeah.
Yeah.
Because this clothes is expensive. I buy this t-shirt one hundred baht, and in my country price minimal five hundred baht. In, ma in market, not in shop, not original clothes.
Yeah.
Łódeczkę panowie wywaliło na brzeg. Tak w ogóle też tak samo dajcie znać w komentarzu, jak jakość obrazu wam się podoba, bo nowy telefon, ten obraz jest dużo, dużo piękniejszy, co nie? This is my home. Także łódeczka sobie, sobie stoi. Miejscówka jest mega spoko, rekomenduję każdemu. Praktycznie turystów nie ma, da się fajne zdjęcia porobić, fajne widoki pooglądać. Jakieś budowy trwają, niestety my się zawijamy, bo koleżanka się umówiła do kina. You go to cinema, yeah? <laughs>
<laughs>
Tadam. Well, <laughs> hello.
Hi, right there.
This street is empty.
Right, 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 right.
How are you? How are you?
I'm good.
Good. Uh, what, what is good in Thai language?
Yes. Huh?
In Thai language, good.
D.
D.
Yeah.
Uh, uh.
เออเออเออเออเออ
Uh, Także wyjeżdżamy na główną drogę, trzeba wyłączyć kamerę.
Yeah. Put put down.
Bye bye. Ole, ole. Mamy dużą wieżę telekomunikacyjną. Na dachu postawioną, zobaczcie. Jeszcze trzeba się Instagramami zamienić, żeby było. Bo jesteśmy pod jej mieszkaniem. Tu jest taka fajna francuska piekarnia. Follow me.
You follow.
No, także
Bye.
Instagramik jest.
Okay, bye bye.
See you.
Trzeba trochę połazić dzisiaj jeszcze, jakiś trening powiedzmy zrobić te siedem osiem kilometrów chodząc. Więc uderzamy na moją ulubioną plażę. Czyli o, ludzie grają sobie w bilarda, spoko. Moją ulubioną plażę, czyli Pattaya Beach, Pattaya Walking Street. Tak jakoś to się nazywa poprawnie. Lecz ja na to mówię po prostu Pattaya Beach. Gdyż centrum miasta jest obok, centralna Pattaya jest obok. No. Kokosika jakiegoś sobie wypijemy. Zmrok robi się, więc trochę nie na rękę, gdyż ludzie po prostu, dziewczyny się ustawiają znowuż przy swoich kokosowych biurach.
อืมมีใครเนี่ย
Kokosik przyszedł, kokosik przyszedł, big size, duży rozmiar. I mam zamiar to całe wyjeść, to białe. Czyli yy, tłuszcz nasycony i błonnik. No tak żyć można, kokosa pić. Zachód słońca, ale no, musiałbym jechać na plażę Yomitet i tam naprawdę są fajne zachody słońca. Tutaj są takie średnie, aczkolwiek no jest góra tam i ta góra zasłania, więc nawet słychać, że jest dosyć ruchliwa droga. Także generalnie to, o czym wam mówiłem, jak parkujecie przy tych czerwonych liniach, co daje policja mandaty lub na zakazach, tak tam, to często jeździ taka furgonetka, tam wcześniej stoi, tam to co świeci, to jest yy, policyjna laweta i po prostu zabierają motocykle. Zobaczcie, razem z kaskami i, i co? I musicie na policyjnym parkingu potem sobie szukać swojego motocykla, no. Właśnie koleś mi proponował niemoralne używki, że tak powiem. No. Także jak zaparkujecie właśnie przy takiej linii, gdzieś na krzyżówce, nie wszędzie to egzekwują, ale widzę coraz częściej, że zaczęli to egzekwo- egzekwować. Tak samo jak ten samochód, co tam stoi. No. Tylko że samochód będą mieli ciężej wziąć i prawdopodobnie ten samochód stoi do, do restauracji. No, ale generalnie motocykle... Wczoraj bardzo dużo widziałem, nawet widziałem, jak ładowali motocykle i właśnie dzisiaj widzieliście, ile tego jest y, załadowanego po prostu. Więc trzeba uważać, gdzie się parkuje. I pani jedzie i sprzedaje snaki na rowerku, trójkołowcu.
I jest też mój ulubiony ziomeczek, który sobie układa yy, no, butelki tak dziwnie. W sensie ma skilla fajnego, nawet mu kiedyś tipa dałem, bo pokazał mi, jak on sobie to kładzie. No, ale ogólnie jest gituwa. I prawdopodobnie postawi jeszcze tą jedną z Leo u góry, nie? Chunk. Dawaj, ziomek, szybciej, żeby mi wideo nie przeciągać. Widzicie? No dawaj, ziom. Dodan. I stoi. Więc jest gites. Ten bar jest o każdej porze dnia i nocy. Ten Red Cat <laughs> okupowany. A tutaj dwie dziewczyny, ta jedna i tamta z przodu. To są właśnie dziewczyny, no, na, na wynajem, na noc, na godziny, jak kto tam woli. Generalnie przy tej świątyni, taka kapliczka świątynia, no tutaj wiadomo, te soczki ludzie dają jako ofiarkę. Kiedyś widziałem głowę świni przekrojoną. Dziewczyny przychodzą się modlić po prostu, no bo żeby mieć szczęście prawdopodobnie w pracy. I przychodzą dziewczyny z tej ulicy Soi sześć. Tam Soi sześć. Jest to najbardziej chyba znana ulica w całym, w całym właśnie mieście Pattaya, w całej Tajlandii, o ile nie Azji Południowo-Wschodniej, jak i dalej. Właśnie szły te dwie dziewczyny. A tam jest ta ulica.